W tej lekcji pokażę Ci, w jaki sposób pobrać i zainstalować Gita dla systemu Windows. Najpierw wchodzimy na oficjalną stronę projektu git-scm.com. Sekcja pobierania znajduje się tutaj. Przechodzimy sobie do sekcji pobierania. I tutaj mamy instalki Gita dla Maca, dla Windowsa i dla Linuxa. Wybieramy sobie instalkę dla Windowsa. I powinno rozpocząć się automatyczne pobieranie. Jeżeli nie, to tutaj mamy do wyboru instalkę Gita, wersję 32-bitową i wersję 64-bitową. Więc wybieramy 64-bitową. I zapisujemy ją sobie w jakimś dogodnym miejscu na dysku. Następnie odnajdujemy instalkę na dysku i rozpoczynamy proces instalacji. Podczas instalacji Git będzie pytał się o wiele dosyć zaawansowanych opcji. Zdecydowaną większość z nich możesz zostawić na domyślnych wartościach, z wyjątkiem jednej. Więc teraz przeprowadzę Cię krótko przez wszystkie i powiem Ci, która ma na co wpływ. Najpierw Git pyta się, w której ścieżce się zainstalować. Domyślna ścieżka jest dobra. Tutaj są takie bardzo podstawowe opcje. Możesz tutaj na przykład wybrać, czy chcesz mieć ikonkę na pulpicie, czy chcesz razem z Gitem zainstalować takie bardzo lekkie środowisko graficzne. Zostawimy sobie tutaj wszystkie opcje domyślne i przejdziemy dalej. Tutaj Git pyta się o grupę w menu Start. Domyślna nazwa grupy jest dobra. To jest jedyna opcja, którą sugeruję zmienić. Tutaj jest domyślny edytor tekstowy Gita. Jeżeli nigdy wcześniej nie korzystałeś z edytora Vim, to proponuję nie uczyć się jednocześnie Gita i Vima, bo to może być za dużo. Użyjmy czegoś przyjaźniejszego. Jeżeli masz edytor tekstowy Notepad++, który gorąco polecam, to użyj tego edytora. W przeciwnym wypadku możesz wybrać coś bardzo ubogiego, jak na przykład Nano. Więc ja sobie wybiorę Notepad++. Tutaj Git pyta się o to, w jaki sposób zmodyfikować ścieżkę systemową path, a środkowa opcja jest dobra. Tutaj Git pyta się, jakiej biblioteki używać do bezpiecznych połączeń. Biblioteka OpenSSL będzie dobra. Tutaj Git pyta się, w jaki sposób komitować końce linii. Najważniejsze jest to, żeby wszystkie osoby w zespole, które pracują nad jednym projektem, komitowały końce linii w jednolity sposób. Na Windowsie prawdopodobnie pierwsza opcja będzie najlepsza dla wszystkich. Tutaj Git pyta się o to, jakiego terminala używać. A ten terminal pierwszy z góry da nam zdecydowanie więcej opcji, domyślny terminal Windowsowy będzie dużo bardziej ubogi, więc zostawiamy ten pierwszy. I tutaj jeszcze opcje związane z wydajnością, z przechowywaniem poświadczeń, z używaniem symbolicznych linków. Możemy wszystko zostawić domyślne. I tutaj jeszcze dwie opcje eksperymentalne. Sugeruję nie zaznaczać żadnej z nich. I klikamy na Install. Czekamy, aż Git się zainstaluje. Na koniec wybierzmy sobie, żeby uruchomić Gita i nie chcemy czytać release notesów.
I po zainstalowaniu wpiszmy jeszcze komendę git version, żeby sprawdzić, czy git zainstalował się poprawnie, i powinniśmy dostać wersję gita, jaką właśnie zainstalowaliśmy.